Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Play Minecraft. Dzisiaj ja sobie pójdę gdzieś tam do kopalni, bo zacząłem oglądać naszą serię od początku. I w pierwszym odcinku widziałem kopalnię gdzieś na, tam na spawnie, a potrzebuję trochę żelaza na zbroję i jeszcze kilka innych rzeczy, bo będę też robił automatyczną farmę dyń w mojej kryjówce. A co wy będziecie robić? Marek, ty pierwszy, co dzisiaj robisz?
Ja zamierzam skończyć domek, znaczy się ten mój magazyn, robić dodatkowe piętra i zaopatrzyć się w więcej drewna.
A ty, Dominika?
Bo inne surowce już mam.
No ja to samo.
Aha, dobra. No to zaczynamy. O kurczę, przed chwilą zebrałem te dynie. Już się pojawiają. One się szybko robią. Będę robił teraz automatyczną farmę tych dyń, żeby się same zbierały tam na dole. I automatyczną farmę jajek sobie przyniosę na dół. No i tego farmę sobie zrobię. Tego? Tam, to, to, tylko że to nie będzie automatyczne. Z tą różnicą. Ale mogłoby być, jakbym sobie zrobił. Yy, dobra. To, to odkładam. Ym. I tak naprawdę to ja biorę teraz rzeczy na wyjście do kopalni. No serio, mam tego tylko tyle. Dobra, patyczki. Nie mam zero. No to to jest bez sensu. Ja muszę iść najpierw wykopać drewno. O, mam kurkę! No, będzie żarełko. No chociaż nie wiem, po co zbieram to jajko. Ale dobra. Widzicie, jak tu się szybko zbiera? Te jajka jak się szybko zbierają. Kurczę, nie wziąłem tego drewna. Trudno. Dobra, mam około pięćdziesięciu, więc na pewno wystarczy. Mm. Dobra, tyle mi wystarczy. Dobra, odłożę tylko jedzonko. Mm. I na razie podkładam to do rzeczy tutaj. To tutaj miecz mi się nie przyda tam taki. Wezmę sobie taki zwyklacki. No tak, wezmę go sobie. Dobra, wezmę sobie tyle. Mi powinno wystarczyć do podbudowania się. Hmm. Dobra, i zrobię sobie teraz kilka tych. Gdzie mam? Ekstra. Po prostu ekstra. Dobra, osiem. Wezmę sobie troszeczkę pochodni, bo mi się na pewno przydadzą. trzydzieści dwie pochodnie. Dobra. Już sobie tam na miejscu porobię wszystkie rzeczy.
I przy okazji postawiam pochodnie tutaj, jak iść tutaj, bo często się już ktoś zgubi. Gubimy się tu. A później będziemy robili sobie mm, dojazd tą metrem. Dlatego też idę po to żelazo. Złoto jakbym znalazł też by było fajne, bo byłby już napęd. A tutaj jak widzicie jest coś. Ale nie sądzę, że coś znajdę w środku. Bo tutaj już byli. Dobra, jest wyjście, ale zobaczmy jeszcze tutaj. Coś tu chyba byliście. Tak, byli tu. Dobra, to ja tylko wyjdę i zobaczę, gdzie jest ten spawn point. Chyba tam. Bo gdzieś tam... Oj, chyba ja się zgubiłem. Stamtąd przyszłem. Dobra, tutaj będzie oświetlone, zostawię to. A, kojarzę! Y, tędy szłem. O tu, w tą stronę. O, dobra. To już znalazłem się. Są dużo rzeczy tutaj jest. Tam na przykład była. O, tutaj. O, o to mi chodziło. Tak, dobra. To teraz tylko potrzebne rzeczułki. Raz, dwa, trzy. Wezmę sobie. Zrobię sobie już piecyk. W końcu się kiedyś przyda. Mhm. Dobra, nie będę was tym zanudzał, jak kopię. Tylko jakieś fajne momenty wstawię. Jest, znalazłem żelazo. Obym miał go jak najwięcej, bo tutaj się naprawdę przyda. Ja już w poprzednim odcinku dość dużo znalazłem, mi się kojarzy. Tam jak kopałem, ale to było chyba dwa... Dobra, zobaczę. Coś mi się kojarzy, ale nie wiem, czy na pewno. Będę potrzebował mieć sporo skrzynek yy, lejków. Na lejki zbieram teraz, żeby mieć automatyczną tą. Dobra, szukamy dalej czegoś. Postawmy tutaj torcza. No. Uuu, widzę kolejne, ale... O, dobra. Uuu, ale tu jest spoko. <laughs> Na razie tego jest sporawo, sporawo. Skopię tu, żeby nie wpaść, jeśli by tam byłoby coś w dół, bo tam widziałem. Dobra, na razie ładnie. Ładna rzecz. Sobie później na końcu zobaczymy, ile ja tego mam. Czy wystarczająco, czy idziemy dalej coś kopać.
Ja idę jeszcze do domku odłożyć moje...
A ja fajne rzeczy znalazłem.
A idę odłożyć te ważne rzeczy, bo bez sensu to będzie.
No, fajną tą znalazłem. Nie całą, nie zwiedzę jej na pewno całej, ale...
Wiesz co, ja tutaj nie będę kopać, bo tutaj chyba jest prawie wszystko przekopane, więc ja idę sobie do jakiejś innej kopalni i będę tam kopać.
O. <laughs> Kolejne. O, my sobie dzisiaj mieliśmy się zająć tym. Stołem do enchantów. Uuu, to ja chyba wytnę to, jak będę chodził po tej kopalni, bo mieliśmy co innego robić. Dobra, to ja cięcie. Ojejku, jak tu jest dużo tego żelaza. Już jedno wykopałem. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście żelaza w jednej rudzie. Ojejkuś. Jak tego dużo. Przyszłem gdzieś stąd.
A ja nie mam żadnego żelaza, jeszcze nie wykopałam.
Ja e, wykopałem, ale... Hmm. Dobra, zatrzymam, bo zaraz, zaraz wracam do domku. Znalazłem złoto! Dobra, uwaga, kopiemy już złotko. Ło, jeszcze tu jest. Dobra, będzie mnie już stać na taką kolejkę podstawową, bo już mam sześć złota, dokładnie tyle, ile jest potrzebne na kolejkę. Patrzcie, tu mam dwadzieścia sześć żelaza, tu mi się jeszcze przepala. Po prostu to jest magia, magia, co tutaj się znajduje. Tyle rzeczy, ja tu jeszcze kiedyś zajdę. Sobie zaznaczę tutaj tylko z tych, że mam tu zajść. Pochodni. Strzałką taką.
Dobra. Dobra. Zaznaczę sobie, żeby tutaj zajść. Tam zajdę kiedyś. Tu widzę lawę, więc nie wchodzę, bo mam tyle fajnych rzeczy. A nie chcę zginąć. Mhm. Dobra. Tyle mi na razie wystarczy. Chyba długo nie będę odwiedzał tej kopalni, gdzie ja tu jeszcze dużo rzeczy nie ogarnąłem. Jakbym się zgubił, to bym sobie obejrzał nagranie. Dobra, wiem, że szłem tędy. Tak, tędy. I tu gdzieś coś... Gdzieś mi tu powinno dzwonić. Tu. Tu mi dzwoni. Dobra, to ja już się znalazłem. I teraz tu. I wychodzę z kopalni. Chyba. Z tego co wiem... O, jeszcze tak wychodzę. Wykopię sobie jeszcze to szybciutko. Bo węgiel mi się przyda, bo wszystko mam teraz dużo, nawet deksów mam tam troszkę. Mm, własnych, własnych. A nie mam y, węgla, nie? Ja tam jeszcze wejdę, bo to jest super kopalnia po prostu. Tam tyle tego jest. Ta kopalnia ma duży potencjał, duży potencjał. Większy niż mój.
A ty skąd ty wracasz?
Yy, dobra, to ja dojdę sobie do domu. Dobra, słuchajcie, teraz biorę wszystkie rzeczy na mm, crafting table. Dobra, wezmę sobie tutaj jeden crafting. Nie, mam na dole crafting, ale to się przyda na dole. Dobra, idę już na dół i zaczynamy robić tamten crafting. Nie, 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 nie. Jeszcze drewno. Dobra, dobra, już mam wszystko. Pum, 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 pum. Mam tu crafting, crafting, crafting. Dobra, potrzebuję. Jest, mamy to! Proszę Państwa, mamy to. Mm, nie wiem, gdzie tylko by ten crafting table umieścić. O, może tu. Tutaj. Będziemy wchodzili o tak, o. O, wy już jest trochę wykopane. Będziemy wchodzili o tutaj. Tylko sobie zrobię.
Halo?
Dobra, no to już mam taki podstawowy enchant.
Mhm. Silk Touch, Unbreaking i Unbreaking. Dobra. Mi się już to podoba. Dobra, jeszcze sobie tylko... Ojej, oj, nie będę mógł tego tutaj postawić. To zróbmy to tak, żebym to mógł tutaj postawić, to ja to wykopię. O tak o. Przynajmniej to, co obiecałem w ostatnim odcinku, będzie zrobione. I mamy już tyle żelaza, że po prostu chyba się nie będziecie gniewali, bo będę robił dużo inne też fajne bardzo rzeczy. Dobra, będę musiał iść po krówki.
To ja zaznaczyłam, że to jest moje.
Mhm, dobra, coś tam zaznaczę w tej kopalni. Co ja byłem przed chwilą, mamy tyle żelaza, że po prostu właśnie idę zobaczyć, czy się wykopało. E, dobra, to patrzcie, tutaj jest dwadzieścia siedem, tutaj dwadzieścia trzy, tutaj dwadzieścia osiem, a tu sześć złota. Z czego zrobimy sobie mm, ten e, tory. Więc będzie już ekstra. W następnym odcinku bym chyba te tory robił. Chociaż nie, to chyba za mało, tak trochę. To jest potrzebne, to.
I do wyjścia teraz.
Mm, I potrzebuję jeszcze crafting table. Crafting table. Kurczę, gdzieś będę musiał postawić ten crafting table, bo, bo mnie wkurza tak jeździć na dół.
A ten.
Dobra, idę na dół, bo i tak tam miałem coś, kilka rzeczy porobić. Na pewno będę musiał iść krów, krówek poszukać.
O, jest Marka brązowy koń.
Dobra, ja będę szukał krówek.
Marek, jest twój brązowy koń.
O, tak. Ile jest?
Marek.
Sześć. To mamy sześć.
No ja wiem, że jest.
Mamy tego sześć, więc się przyda to też.
Ale tam, gdzie ja jestem, to tam twój...
Dobra, to już chyba w następnym, to już na pewno będzie w następnym odcinku. To mi się tutaj dam, tutaj dam, tutaj dam. O, miałem jeszcze jedną rzecz zrobić.
Nie!
Nie ty, tylko ja.
Nie mówiłam o tobie.
E, dobra, gdzie to, gdzie to, gdzie?
Twój konik zdechł.
O tu.
Patrz.
I o tu. Dobra, pięknie.
Patrz, gdzie on spadł.
Mamy już ładny portal. Y, tu będą niedługo roślinki te automatyczne.
Widzisz?
Dobra, jest wszystko fajnie. Nie wiem, chyba coś sobie zenchantuję teraz.
Wyślę ci potem.
Nie wiem, miecz sobie zenchantuję.
Nie.
Miecz. Będzie fajnie sobie zenchantować mieczyk. Dobra. Mhm.
Dobra, wezmę sobie mieczyk i zejdę na dół. Dobra, mam wszystko co potrzebne. Miecz, yy, lazuryt, lapis lazuryt. Dobra. To spokój, wielka chwila. Mogę wszystko. Knockback, yy, smite i knockback jeden, knockback jeden. To jest za dziewięć. Dobra, biorę tego. Knockback mi się przyda. Uwaga, co mam? Sam knockback. Mm.
Kura zrobiła jajo.
Dobra, ale knockback też się przyda, też się przyda. Aha, tutaj też tak jest, że dziewiątego poziomu myślałem, że mi zabierze dziewięć, a zabrał mi tylko trzy. E, to okej, to spoko, to ja mogę dużo enchantować. Dobra. Chociaż na co mi się...
A ty poziom level, y, który masz?
Ja? Mam dziewiąty, bo sobie zenchantowałem. Yy, a miałem dwunasty.
O to...
Yy, ale tak się zastanawiam, na co będzie ten knockback? Hmm, na, na jakie te... On dobry jest na zombie. No powiem. O, to bym sobie jeszcze później... To sobie kiedy indziej zenchantujemy. Mm, tu. Dobra. To odłożę tutaj na następny odcinek rzeczy. Derta odkładam. Mm. Mm. Odłożę drewno. Dobra, no to chodźcie się już pożegnać, nie?
Tak szybko.
A, zanim się pożegnamy, jeszcze ja coś zrobię, dobra? Na pewno już będę niedługo robił sobie jakieś fajne mechanizmy tam u mnie na dole. Wiecie, jak już mówiłem, że będę robił yy, samoczynne yy, ten. Samoczynne zbierające się dynie. Jedno to, jedno to, jedno to, jedno to.
Ja potrzebuję iść jeszcze do kopalni.
Kocioł by się przydał. O, tak, to sobie zrobię. Brakuje mi dwóch żelaz, kurczę. Sobie najpierw to ubiorę. Sobie najpierw to ubiorę. Od razu lepiej. W następnym odcinku y, będę już y, budował y, ten. Nie budował, tylko sobie postawię ten. Jak on się nazywa? Jak on się nazywa? Mm. Kowadło. Marek, chodź, bo już się żegnamy. Dobra, dziękujemy wam za oglądanie dziesiątego odcinka Play Minecraft. Oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, zasubskrybujcie mój drugi kanał, który wam się teraz pokazuje na ekranie. Oczywiście dajcie lajka. No i teraz y, powiem, że o zmianie, że będziemy się teraz tak witali. Nie tam, y, o, nie tam, tylko tutaj. Dobra, to dziękuję wam, to cześć!
Pa!
Pa.
No to pa. Jeśli obejrzałeś film do końca, to znaczy, że ci się spodobał. Więc zostaw kciuka w górę i zasubskrybuj. Cześć!